Witam z Wilkowyj. Tu się już szykują.
A ja.
Robert już się szykuje, Junior tak samo.
No jak?
W tych przepięknych okolicznościach przyrody.
W tych pięknych okolicznościach.
<laughs>
Ej, przepraszam, przepraszam. O, o co tu się rozchodzi?
Obstrągi.
Przepraszam. Ja tu przyszedłem pić, a nie łowić.
<laughs> Pić mówisz?
Ja przyszedłem pić, a nie łowić.
Dobra. No dobrze, to ja się muszę zacząć rozkładać.
Tak jak znajomy z pracy wczoraj opowiada. Ogólnie pan zaszywka co jakiś czas, bo sobie nie daje rady.
No.
Mówi, wyszedł do sklepu po bułki, wrócił po dziesięciu godzinach, bo sąsiada z bimbrem spotkał i wchodzi do domu. Kochanie, nie uwierzysz, co się stało. <laughs> Żona już pierdzielnęła śmiechem.
No.
Nie uwierzysz, kochanie, co się stało.
I już mamy historię na początek. Ale my nie spotkamy dzisiaj kolegi z bimbrem.
Nie, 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 dzisiaj nie.
<laughs> Dzisiaj łowimy. Pora zaczynać.
Tam droga.
A spokojnie, fajnie, puściutko tak, że jakby wiesz.
W porządku. Tak? O.
Więc ja chciałem powiedzieć, czy jakieś te opłaty się robi, czy
No.
O to
coś.
Yy, wiesz co, nie, to później dopiero,
później.
Tak?
wiesz? Tak, bo myśmy jak byli pierwszy raz, to...
No to na co wy czekacie?
No, ja się...
Na ciebie czekaliśmy.
Na kamerę nie weźmie.
Na, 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 na ciebie czekaliśmy, Paweł.
Nie.
Aha, a nie, no to...
<laughs> Ups.
Zostaw te ryby. O, branie miałeś?
Proszę bardzo.
Nygusie, ty. Ja to od Marka powiedziałem, nygusie.
<laughs>
Cyka.
Beata, za postojowe to nie płacą tutaj.
No.
<laughs>
Postoję, no.
Ojej.
A ja się przespaceruję.
Słabo, słabo.
Ręce ogrzeję.
A za kilometry tobie też nie ten płacą? Tak.
Mi z metra. <laughs> O, proszę bardzo.
Jest? No patrz.
No, który Paweł dzisiaj?
Nie, szósty, siódmy.
dwudziesty czwarty.
dwudziesty czwarty, no tak. No i ładnie zasuwa.
No to kij typowo pstrągowy, miałem okazję go w końcu, wiesz, sprawdzić sobie tutaj.
No, a
No dobra, wystarczy już, wystarczy.
No, chyba następnego zdania.
na różowy.
Bo mówi, wystarczy, wystarczy.
Mm.
Wystarczy tego szaleństwa.
Bardzo.
To się wypięło elegancko.
O, wypięło się, tak.
Ale ładny boleń. <laughs>
Zaraz Marek przyjdzie, bo...
Czekaj, pokaż go. No ładny jest, ładny.
No.
Fajny, no.
Zaraz go.
Na blaszeczkę ci się trafił.
Ta.
O, elegancko.
O!
Poszedł już. Honor wyprawy żeś kurwa uratował. Oj.
Może zaczęły skubać.
Na blaszkę fluło do ukrzy.
No blachę, właśnie blachę zapomniałem.
Fluło, wiesz. Nie zdewastowałeś mi tu sprzętu?
Nie.
Dobrze. Pokaż go. No udało się. Poluzuj go, poluzuj go, Gera. <laughs> Graty, synek. Pokaż się ze swoją zdobyczą. Wyhacz.
Ładny kropek.
Przy brzegu mu wziął.
No.
O, ładny. Na blaszkę.
No. Przy brzegu.
Ale piękny.
Pokaż mi się, pokaż mi się. No, wypuszczaj.
Ale piękny.
Wypuszczaj Nygusa.
No dawaj.
No uratowałeś honor.
No.
No. Piona.
Teraz.
<laughs> Zobacz, zobacz jaki zadowolony.
Super. Uważaj na wędkę, uważaj, uważaj. Żebyś sobie nie połamał.
Elegancko, co?
To nygus, nie?
<laughs> A ja chodzę i palę tylko, wiesz.
No i dobrze, no.
<laughs> Poczekaj, nie podchodź, nie podchodź. Ale chodzi jak zły. Podbieraj go. Podbieraj, dawaj, dawaj, dawaj. O. Dawaj go na brzeg. Ale przejdź, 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 przejdź. O, już się nawet wyhaczył fajnie sam. O.
Na farcie.
No. Czekaj.
Że w wodzie się nie wypił.
Nie, nie, no co ty. Muszę przejść tutaj, żeby woblera wyjąć. O. O kurde. Czekaj, czekaj, czekaj. I zaraz go wy... wypuszczamy. O. Ale uciekajmy stąd. O.
I git.
Robert!
Nawet nie chcę ten patrzeć na to.
O!
Już i ładnie. Poszedł pięknie.
No. Trzeci.
Jakiś silny.
No to trochę, trochę większy.
Jedna popery, a jednak silniejsze. Nie?
No.
O.
Nie, powiem wam, że ja kiedyś też na popery nie łowiłem, a teraz stwierdziłem, że warto mieć w pudełku. O konie jak się zajebiście łowi, nie?
Tak?
No nie widziałeś na tym, na kanałku?
No nie no, widziałem.
Nie tylko okonie, ale szczupaki.
Złapała!
O, proszę bardzo. Nareszcie, no. Beata, brawo!
Bo łowić to panowie, bierzcie przykład, a nie.
Brawo! Łowić to trzeba umieć, tak? <laughs> No. No brawo, brawo.
Tylko się uspokoi zaraz.
O, ale się
Tego.
panierował. Kurna.
Ale go ten ciachnie, nie?
O. O. Dobra, puścimy go, puścimy.
Uuu.
O. Dobra, puszczamy go, nie będziemy męczyć. O, pójdzie, pójdzie.
Poszedł. Gitara jest. Y, y, Beatka, jak się teraz czujesz?
Dobra, to. Beatka, jak się czujesz?
Nie harczę, nie pluję, jakoś się czuję.
Beatka wstrzeliła się w przynętę.
Tak.
Ryba za rybą, a dzisiaj nic.
Kończymy, nie, Junior?
Ale to jest tylko, wiesz,
Tą nierówną walkę. No ale uratowaliśmy po jednej sztuce.
jeden takiego nauka. Trzeba jednak.
Udało